Cześć, z tej strony Marcin, witam Was bardzo serdecznie na videotesty kropka p l. Zapraszam dzisiaj na recenzję klawiatury dla graczy, klawiatury membranowej w bardzo dobrej cenie. Sam sprzęt też jest godny uwagi. Jest to klawiatura Sharkoon SharkZone K dwadzieścia. To jest właśnie ten sprzęt. I za chwilkę przyjrzymy się tej klawiaturze bardzo dokładnie, pokażę Wam wszystkie jej cechy, zalety oraz wady. Tak więc zapraszam do oglądania i do wchodzenia również na portal videotesty kropka p l, gdzie czeka Was dużo więcej ciekawych recenzji, poradników i artykułów. Zaczynamy! Przed nami Sharkoon SharkZone K dwadzieścia, bardzo solidna klawiatura membranowa z membranami o żywotności aż dziesięć milionów klików. Naprawdę fajna klawiaturka, podświetlana, wykonana niezwykle solidnie, ale to zobaczycie za chwilkę. Na początek podstawy przewód. Przewód, moi drodzy, mamy długości stu sześćdziesięciu centymetrów, jest paseczek do spięcia nadmiaru, mamy pozłacany wtyk U S B, czyli czas reakcji to jedna milisekunda, tysiąc herców próbkowania. Ten przewód o długości stu sześćdziesięciu centymetrów zabezpieczony jest solidną gumową izolacją. Nie jest to taki typowy oplot, jak to w klawiaturach dla graczy niektórych, natomiast jest to bardzo solidne i też przy okazji dość dobrze to się układa, więc nie ma z tym problemu. Klawiatura posiada metalową bazę, waży ponad tysiąc trzysta gramów i ja może zacznę od elementu takiego jak podpórka pod nadgarstki. Zobaczcie, podpórka jest tej wielkości, tak więc jest ok. Jeśli chodzi o użytkowanie tego. I zobaczcie, tutaj mamy silikonowe nakładki. To są nakładki, które możemy założyć lub nie. Ja w tej chwili je zdejmę. Zobaczcie, są to takie elementy, które są wielokrotnego użytku. Po prostu to nam się przykleja od spodu i bardzo dobrze się trzyma, e, do tej klawiatury. Jeśli kogoś chłód stali po prostu przyprawia o dyskomfort, może sobie to założyć, albo po prostu, żeby ręce się na tym nie ślizgały. Tu mamy już taką antypoślizgowość bardzo dobrą. Przy okazji też robi to jako dodatkowa gumka do klawiatury, zapobiegając przemieszczaniu się po blacie. I moi drodzy, wada tego jest taka, że jak widzicie, zbiera to jakieś paprochy, jakiś kurz i tak dalej, ale jest bardzo proste w czyszczeniu. Wystarczy wziąć jakąś ściereczkę, namoczyć wodą czy płynem do szyb, przetrzeć i jest czyste. Można to nawet zrobić ręcznikiem papierowym. Już Wam pokażę, namoczyłem troszeczkę płynem do szyb i Zobaczcie, przecieramy, cały brud nam od razu schodzi momentalnie. Z tym, że ręcznik ma to do siebie, że potrafi też się kruszyć na to i lepiej to zrobić po prostu jakąś miękką ściereczką, będzie lepszy efekt. Tak więc to jest wielokrotnego użytku, możemy to czyścić, myć pod bieżącą wodą, co tylko chcemy. Jest to opcjonalne, możemy założyć bądź nie. Natomiast spójrzcie na tę klawiaturę, mamy solidną metalową bazę, mamy też widoczne te wszystkie klawisze, te membrany. Jeśli chodzi o układ klawiszy, wygląda to tak. Jest dość ergonomiczna, naprawdę. Dobrze się sprawdza. Z tyłu wygląda tak. A przewód mamy wychodzący tutaj z tego miejsca. Też jest gumowy element, który zapobiega wyrwaniu. I moi drodzy, nie mamy w tej klawiaturze żadnych podwyższeń. Jak widzicie, mamy tylko gumki antypoślizgowe i kolejnymi gumkami może być ta właśnie nakładka, te dwie nakładki na podpórkę. Natomiast pod względem antypoślizgowości jest nieźle, już nawet bez tych nakładek, zobaczcie, klawiatura przesuwa się z dużym oporem, więc mocowanie do biurka jest bardzo dobre. Tutaj mamy model bez oprogramowania w przeciwieństwie do klawiatury Sharkoon SharkZone K trzydzieści. Nie mamy też programowanych klawiszy dodatkowych, ale za to mamy też klawisze multimedialne. Za chwilkę zobaczycie, już się do tego powoli zbliżamy. Mamy klawisz Sharkoona, który jest klawiszem funkcyjnym. Możemy, jak widzicie, zamienić kursory miejscami z W S A D, czyli po prostu przejmują swoją funkcję wymiennie. Następnie pod Escape'em mamy regulację podświetlenia, pod tabem mamy zmianę kolorów, F cztery wyłączenie dźwięku, F pięć play pauza, F siedem ciszej, F osiem głośniej, F dziewięć mamy przeglądarkę, klienta poczty, blokadę wszystkich klawiszy, czyli taka funkcja chociażby przeciwko dzieciom. Zostawiamy na chwilę komputer, a dziecko przychodzi i nam wklepuje coś, na przykład przez przypadek może skasować nam jakiś plik czy coś takiego. Wciskamy to i już klawisze są nieaktywne, więc fajna opcja dla rodziców chociażby. I blokada Windowsa, czyli po prostu żebyśmy przypadkiem nie wyrzucili się z gry na pulpit, trafiając w to, na przykład zamiast w Control albo w Shift. Mamy też tutaj oczywiście kontrolki i moi drodzy, posłuchajcie sobie, jak ta klawiatura brzmi w akcji. Skok klawisza jest tutaj dość duży, trzeba go też w miarę solidnie nacisnąć, żeby się aktywował.
I osobiście troszeczkę bardziej pasował mi skok klawiatury Sharkoon SharkZone K trzydzieści, a to są oczywiście takie moje indywidualne preferencje, natomiast do K dwadzieścia też przyzwyczaiłem się bardzo szybko, bo już w pierwszym dniu zaczęło mi się bardzo dobrze na niej i pisać, i grać, tak więc nie ma z tym tutaj problemu. Klawiatura ma też funkcję anti-ghosting, zobaczycie za chwilkę, natomiast teraz pokażę Wam jeszcze podświetlenie. Ok, klawiatura jest podłączona i widzicie w tej chwili pulsujące podświetlenie w kolorze białym, ale już robimy tak. Jest wyłączona. Pierwszy poziom, drugi poziom i trzecie naciśnięcie wprawia w tryb pulsacji. Ale to nie wszystko, bo możemy zmienić sobie kolor z białego na niebieski oraz na czerwony. Jeszcze raz poziomy wyłączone, poziom niski, poziom wyższy i potem jest pulsacja. Tak więc fajnie, że mamy trzy kolory, bo jak nam się znudzi na przykład biały, możemy jeszcze wybrać z pozostałych dwóch kolorów.
No dobrze, sprawdźmy Sharkoona K dwadzieścia pod względem anti-ghostingu. Zaczynamy od klawiszy gracza Q, W, E, R, T, bez problemu, G, H. Ciśniemy jeszcze O. Widzę, że P na przykład nie działa, N działa, OK, J nie działa w tej kombinacji, czyli mamy już osiem wciśniętych jednocześnie. Kolejna kombinacja, znów osiem. Kolejna kombinacja, tym razem dziewięć, tym razem tylko dwa, siedem, dziewięć. I tak wychodzi średnio osiem, dziewięć wciśnięć jednocześnie. No dobrze, moi drodzy, nie jest generalnie źle jak na membranówkę. W niektórych kombinacjach się klawisze niektóre blokują, ale generalnie jest ok.
No dobrze, recenzja za nami. Jak widzieliście, klawiatura jest naprawdę solidnie wykonana, bardzo dobrze się na niej gra, jak i pisze, tak więc tutaj w tej cenie nie mam po prostu się do czego przyczepić. Jest to naprawdę solidny kawałek sprzętu dla gracza i w tej cenie jak najbardziej klawiatura warta polecenia. Jeśli chcecie dowiedzieć się o niej jeszcze więcej, zapraszam do recenzji tekstowej na portal videotesty kropka p l. Link do tej recenzji znajdziecie w opisie filmu. Na dzisiaj dziękuję Wam za uwagę i pozdrawiam Was. Cześć!